Sławek raper tutaj Gaming. Dalej nie ma tego czasu dzisiaj tak. Ja tutaj płynę na tej muzyce, płynę na tym rapie. Ja tego czasu tutaj nie mam, bo ja cały czas tutaj płynę. Robię cały czas muzykę, cały czas tutaj płynę. Robię wersję cały czas tutaj płynę. Nie mam tego dzisiejszego tego czasu, ja cały czas robię muzykę. Ja tutaj wbijam na tego rapa cały czas, robię tutaj muzykę. Wbijam tutaj do studia, robię teraz muzykę. Wbijam tutaj do studia, teraz robię tutaj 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 muzykę. Sławek raper Gaming, dzisiaj tak. Sławek raper Gaming, dzisiaj tak. Sławek raper Gaming tutaj mocny dzisiaj tak. Deraj, deraj, dalej nie ma tego czasu dzisiaj tak. Ja tutaj kładę wers za wersem dzisiaj tak. Jadę tutaj do przodu, dalej nie mam tego czasu dzisiaj tak. Wchodzę cały czas tutaj na tą scenę, gorąca scena się tutaj pali. Nie ma tego dzisiejszego tego czasu. Kiedy wchodzę tutaj do kabiny i robię tutaj muzykę, teraz nie mam tego czasu. Wchodzę tutaj cały czas, robię tutaj muzykę dzisiaj tak. Sławek raper Gaming to jestem ja. Ja teraz nie mam tego czasu dzisiaj tak. Wchodzę tutaj na tego muzykę, dalej nie mam tego czasu. Piszę nowe wersje, dalej nie mam tego dzisiejszego tego czasu. Piszę nowy wers każdy, dzisiaj też. Dalej nie mam tego czasu, bo wy się patrzycie na mnie dzisiaj też. Ja tutaj wchodzę cały czas na wyższy level dzisiaj też. Nie potrzebuję tutaj nic do szczęścia, bo wchodzę na level dzisiaj też. Kiedy wchodzę tutaj do kabiny, kiedy robię tutaj muzykę. Kiedy wchodzę tutaj do kabiny, kiedy robię tutaj muzykę. Wchodzę i piszę nowe wersje, dalej nie mam tego czasu. Kiedy piszę nowe wersje, dalej nie mam tego dzisiejszego tego czasu. Robię cały czas muzykę, dalej nie mam tego dzisiejszego tego czasu. Piszę nowy wers za wersem, dalej nie ma tego dzisiejszego tego czasu. Sławek raper Gaming, teraz nie ma tego dzisiejszego tego czasu. Wy się tutaj na mnie patrzycie, a ja dalej nie mam tego dzisiejszego tego czasu. Jestem tutaj cały czas, tutaj na tej scenie. Nie mam tego dzisiejszego tego czasu. Cały czas jestem tutaj na tej scenie, dalej nie mam tego dzisiejszego tego czasu. Piszę nowy wers cały czas, nowy czas, czas, czas. Nie mam tego czasu, bo ja robię muzykę dzisiaj tak. Robię muzykę dzisiaj tak. Wchodzę cały czas na tą scenę, robię cały czas muzykę. Wy się tutaj na mnie patrzycie, ale ja robię cały czas muzykę. Nie mam tego dzisiejszego tego czasu, weźcie przestańcie o mnie tutaj gadać, bo ja cały czas robię muzykę, dalej nie mam tego dzisiejszego tego czasu. Robię filmy, robię muzykę, dalej nie mam tego dzisiejszego tego czasu, bo ja cały czas piszę nowe wersje, dalej nie ma tego dzisiejszego tego czasu.